Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w trzecim odcinku naszej serii o giełdzie Binance. Dzisiaj zajmiemy się poradnikiem, jak grać na Binance Futures. Zaczniemy oczywiście od samych podstaw, czyli jak grać na dźwigni, czym jest dźwignia, w jaki sposób ustawiać stop lossy, w jaki sposób otwierać pozycje, w jaki sposób zamykać pozycje, w jaki sposób wpłacać, wypłacać i wszystkie inne podstawowe rzeczy do tego, abyś mógł w ogóle spróbować swoich sił z tradingiem z dźwignią. Pamiętajcie jednak, jeżeli chodzi o kontrakty futures i w ogóle jeżeli chodzi o dźwignię, jest to sprawa naprawdę bardzo ryzykowna, więc jeżeli zaczynacie dopiero, zachęcam Was, abyście zaczęli naprawdę bardzo małym kapitałem, tak po prostu, abyście mogli małym kosztem popełnić swoje pierwsze błędy. Oczywiście mam nadzieję, że te wideo pomoże Tobie pewnych błędów uniknąć, to jednak myślę, że tak czy siak takie błędy się pojawią, a jeżeli się pojawią, nie chcesz po prostu stracić swoich wszystkich pieniędzy, więc wszystko, wszystko z głową. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiałem tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chcesz być na bieżąco z wszystkimi wiadomościami z rynku kryptowalut, chcesz także mieć dostęp do większej ilości właśnie tego typu poradników, kliknij teraz subskrypcję, zostaw także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Ciebie poinformować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko co zobaczysz w tym materiale są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Jeżeli jeszcze nie masz swojego konta na giełdzie Binance, poniżej w opisie znajdziesz mój link partnerski. Natomiast jeżeli chciałbyś zacząć od podstaw i od pierwszych wideo, gdzie rozmawialiśmy o tym, jak założyć konto, w jaki sposób przelać tutaj środki, w jaki sposób handlować na giełdzie spot, tutaj znajdziesz teraz link do tych materiałów. Jeżeli tego jeszcze nie widziałeś, zachęcam Ciebie, abyś po prostu zaczął od podstaw. Oczywiście dzisiaj omawiamy kontrakty futures, to jednak na początek szybkie różnice, jakie są pomiędzy margin trading, futures trading oraz giełdą spot. Giełda spot jest to tradycyjna giełda, z której najprawdopodobniej już korzystasz, więc powiedzmy, jeżeli wchodzisz na giełdzie spot za 10 tysięcy złotych czy za 10 tysięcy dolarów i chcesz sobie kupić bitcoina i następnie cena danego aktywa, danej kryptowaluty wzrośnie powiedzmy o 10% i ty w tym momencie sprzedasz, zarabiasz 10%. Jest to chyba proste. Natomiast rynki margin oraz futures pozwalają tobie pożyczyć pieniądze i zagrać nieco większym kapitałem. Z jednej strony oczywiście da to tobie potencjalnie większe wyniki, z drugiej jednak strony wiąże się oczywiście z większym ryzykiem. Za chwilę przejdziemy do konkretnych przykładów. Musisz jednak wiedzieć, że margin i futures różnią się od siebie. Przede wszystkim margin korzysta z giełdy spot i tak naprawdę ta tabela orderów, które widzisz na giełdzie spot, z tej właśnie tabeli korzysta właśnie margin. Rynek futures jest to zupełnie inny rynek, rynek derywatyw, gdzie są zupełnie inne listy zamówień, gdzie są zupełnie inne ordery, więc mam nadzieję, że jest to dla Ciebie jasne. Dodatkowo rynek futures pozwala Tobie grać z dużo większą dźwignią, ponieważ margin pozwala Tobie jedynie na dźwignię i aż dźwignię 10x, w przypadku futures jest to aż 125x. Za chwilę omówię dokładnie, co to oznacza. Oba te rynki pozwalają na zabezpieczenie transakcji całym swoim kapitałem, ale można także wyizolować to zabezpieczenie i tylko grać konkretną kwotą, konkretnym zabezpieczeniem na konkretną jedną transakcję. Jeżeli chodzi o opłaty, one także są różne.
Jeżeli chodzi o futures, na to naprawdę musimy zwrócić uwagę, ponieważ mamy tu tak zwany funding rate i jest to opłata, która cały czas się zmienia. I jeżeli planujesz trzymać swoje pozycje naprawdę długo, bardzo często bywa tak, że właśnie ten funding rate może zjeść twoje zyski. Ale przejdźmy do konkretów, przejdźmy do praktyki, ponieważ tutaj tak naprawdę możemy nauczyć się najwięcej. Przede wszystkim przechodzimy tutaj na derywatywy i klikamy USDM Futures. Mamy tutaj, jak widzisz, dwa rodzaje kontraktów. Mamy USDM Futures i CoinM Futures. Różnią się one tym, że zyski są realizowane w wybranym stablecoinie, najczęściej oczywiście USDT i tego użyjemy do dzisiejszego przykładu. Natomiast jeżeli chodzi o CoinM Futures, mamy tutaj do czynienia z realizacją zysków w konkretnej kryptowalucie. Dzisiaj jednak przyjrzymy się dokładnie USDM Futures, ano dlatego, że jest on najbardziej popularnym rodzajem kontraktów, jakie są wybierane przez użytkowników. Także do dzisiejszego przykładu użyjemy kontraktu BTC USDT Perpetual, ponieważ mamy do wyboru jeszcze kontrakty kwartalne, jednak ponownie najprościej będzie zacząć od właśnie Perpetual. Dlaczego? Ponieważ nie ma on konkretnej daty, kiedy dany kontrakt się kończy. Więc jeżeli interesują Cię kontrakty właśnie do USDT, klikasz po prostu tutaj ten guzik i następnie wybierasz daną kryptowalutę lub ewentualnie sobie wpisujesz. Jak widzisz, mamy tutaj BTC USDT Perpetual, klikamy ten kontrakt i przenosimy się na ten jeden konkretny wykres. Ale co to w ogóle oznacza zrobić longa na Bitcoinie lub shortować Bitcoina? To jest tak naprawdę bardzo, bardzo proste. W przypadku longa po prostu kupujemy Bitcoina, a w przypadku shorta sprzedajemy. A innymi słowy, po prostu przewidujesz przyszłą cenę Bitcoina, ponieważ jeżeli kupujesz longa, w momencie kiedy cena Bitcoina zaczyna iść do góry, ty zaczynasz zarabiać pieniądze. Natomiast kiedy cena Bitcoina nie idzie w wyznaczonym przez ciebie kierunku, wtedy po prostu swoje środki zaczynasz tracić. Za chwilę pootwieramy pozycję, pokażę tobie, jak to dokładnie wygląda. Jednak mam nadzieję, że na ten moment wiesz, że jeżeli teraz byś wszedł w rynek i zrobiłbyś tak zwanego longa, po prostu obstawiasz, że cena Bitcoina będzie od tego momentu szła do góry. I w zależności od tego, gdzie chcesz zrealizować swoje zyski, ustawiasz sobie take profit i w tym momencie te zyski realizujesz. Konkretnie do realizacji zysków i jak z transakcji wychodzić, także za chwilę przejdziemy. Natomiast odwrotna sytuacja, jeżeli chodzi o shorta, jeżeli uważasz, że cena Bitcoina zacznie iść od tego momentu w dół, możesz oczywiście otworzyć pozycję short, czyli w tym momencie będzie tobie zależało na tym, żeby po prostu cena Bitcoina szła w dół. Ani short, ani long nie różniłby się tak naprawdę za bardzo od rynków spot, gdyby nie dźwignia. Dlatego to właśnie teraz omówimy. Dźwignia pozwala tobie zagrać z dużo większą kwotą niż faktycznie posiadasz. Zauważ, ja tutaj mam na swoim koncie około 915 dolarów. Jednak jeżeli bym chciał zagrać z dźwignią powiedzmy 10x, oznaczałoby to, że mógłbym otworzyć pozycję dziesięciokrotnie większą, czyli pozycję opiewającą na 9150 dolarów. Brzmi to oczywiście fajnie. Dlaczego? Ponieważ jeżeli cena faktycznie tutaj poszłaby powiedzmy o 10% do góry, ty miałeś otwartą swoją pozycję long z dźwignią 10x, oznaczałoby to, że te 10% nie byłoby liczone z twojej bazowej kwoty, ale właśnie z tej pożyczonej kwoty z dźwignią, czyli w tym wypadku z 150 dolarów, więc twój zysk wyniósłby w tym momencie 915 dolarów. Natomiast może mieć to także swoje negatywne konsekwencje. Dlaczego? Ponieważ jeżeli się pomylisz i cena zacznie iść w innym kierunku niż zakładałeś, także będziesz tracił dziesięciokrotnie szybciej. I każdy 1% zmiany ceny nie w tym kierunku, w którym ty dla siebie obstawiłeś, będzie oznaczało, że będzie to dla ciebie traciło tak naprawdę 10%, ponieważ masz dźwignię 10x. Zróbmy jeszcze jeden przykład, tak żeby to tobie bardziej jeszcze zobrazować. Powiedzmy, masz 100 dolarów na swoim koncie i zdecydowałeś się, aby otworzyć pozycję long na 10x z dźwignią 10x. Oznacza to, jak już wiesz, że zagrywasz w tym momencie kapitałem dziesięciokrotnie większym, czyli 1000 dolarów. W tym momencie, jeżeli masz pozycję długą, czyli masz tak zwanego longa i faktycznie tak obstawiłeś i cena pójdzie o 10% do góry, zrobisz tak naprawdę 10% razy 10, czyli 100% i ze swoich bazowych 100 dolarów w tym momencie robisz 100%, czyli masz dwa razy tyle. Jednak druga strona medalu, jeżeli faktycznie rynek pójdzie o 10% w dół, czyli w przeciwnym kierunku niż ty dla siebie obstawiłeś, stracisz 10 razy 10, czyli 100%, czyli tracisz 100% swojego kapitału. Dlatego też, jeżeli chodzi o dźwignię, naprawdę trzeba tutaj uważać. Jak widzisz, w przypadku dźwigni 10x ryzyko jest już naprawdę spore. Jednak na Binance mamy dźwignię nawet razy 125. I tutaj także, żeby to tobie zobrazować, powiedzmy w przypadku dźwigni razy 100, wszystko wygląda naprawdę bardzo fajnie. Zagrywasz powiedzmy za 100 dolarów, w tym momencie, jeżeli faktycznie cena pójdzie o 10% do góry, jako że zagrałeś dźwignią razy 100, czyli ze 100 dolarów zagrałeś 10 tysiącami dolarów, cena idzie o 10% do góry, czyli z 10 tysięcy dolarów masz zarobione 1000 dolarów. I tak naprawdę z twojej stówy robisz 1000. Jednak druga strona medalu, w przypadku dźwigni razy 100, wystarczy, że w tym momencie rynek pójdzie o 1% w przeciwnym kierunku niż obstawiłeś, żeby zlikwidować twoją pozycję i żebyś stracił cały swój kapitał. Więc jeżeli chodzi o dobór dźwigni, moim zdaniem na start razy 3, razy 5, może razy 10, jeżeli faktycznie masz już to naprawdę bardzo dobrze opanowane. Mam jednak nadzieję, że po tej części wideo po prostu będziesz na to uważać, ponieważ dźwignia daje spore korzyści, ale też wiąże się z bardzo dużym ryzykiem. Czym są i jakie są różnice pomiędzy cross i isolated margin? Jest to kolejna bardzo ważna rzecz, na którą musisz zwrócić uwagę w swoim tradingu. Dlaczego? Ponieważ jeżeli klikasz tutaj na tą tutaj ikonkę przed rozpoczęciem każdej transakcji, zachęcam Ciebie, abyś sprawdził, co masz tutaj ustawione i masz tutaj do wyboru cross i isolated. Co to oznacza? W przypadku cross Twoją pozycję będzie zabezpieczał cały kapitał, jaki masz tutaj na rynku futures na swoim koncie. W przypadku isolated margin jesteś w stanie wyizolować tą część kapitału dla każdej jednej pojedynczej transakcji. Jeżeli chodzi o mnie, ja zdecydowanie dla siebie przynajmniej cały czas wybieram tylko i wyłącznie isolated margin, ponieważ w przypadku, jeżeli coś zrobisz źle, coś nie pójdzie po twojej myśli, w przypadku cross margin możesz stracić po prostu cały swój kapitał na jednej z być może wielu transakcji, które nawet mogą być dla ciebie profitowe. Jednak jeżeli masz zły dobór dźwigni i do tego właśnie masz cross margin, po prostu możesz utracić cały kapitał. Moim zdaniem na start także warto zastanowić się nad tym, czy przypadkiem isolated margin dla Ciebie nie będzie najlepszy i w ten sposób będziesz mógł, będziesz mogła zadbać o to, aby każda transakcja była z góry obarczonym wiadomym ryzykiem, ponieważ jeżeli założysz, że na daną transakcję jesteś gotów zaryzykować 10 dolarów, to w przypadku Isolated Margin robisz to po prostu perfekcyjnie. Ok, ale w jaki sposób zasilić swoje konto na Binance Futures? Bardzo proste, schodzisz tutaj niżej po prawej stronie, klikasz guzik Transfer, następnie wybierasz swój spot wallet, na którym być może masz, być może nie masz jakiś USDT i transferujesz na wybrany przez Ciebie rynek futures. W tym wypadku USDM Futures. Wybieramy Tethera, wybierasz, jaką kwotę chcesz przesłać, 50, 75, 100% lub po prostu wpisujesz tutaj ręcznie. Ja dla tego przykładu przesyłam tutaj 100%, czyli 110 dolarów i jak widzisz, ta kwota automatycznie ląduje na moim koncie. Przejdźmy do rodzajów zleceń, jakie posiadamy. I dzisiaj omówimy zlecenia limit i market. Jeżeli chodzi o stop limit, dokładniej omawialiśmy to w poprzednim materiale na temat giełdy Binance w odcinku numer 2. W przypadku limit tak naprawdę wystawiamy swoją ofertę do tej listy zamówień, która tutaj już istnieje i oczekujemy na odpalenie się naszej transakcji. Czyli wybieram zlecenie limit, następnie zakładając, że już zrobiłem swoją analizę, wszystko dla mnie się tutaj zgadza i uważam, że teraz będziemy mieli jakąś tutaj korektę i powiedzmy chciałbym kupić bitcoina za 48 tysięcy dolarów, chciałbym longować bitcoina w tym momencie. Następnie tym suwakiem tutaj możesz wybrać, jaką dużą częścią twojego kapitału chcesz zagrać. Powiedzmy, że jest to 10%. Ja tutaj mam pewne zlecenia oczekujące, więc oczywiście liczymy od kapitału, który mamy wolny, który mamy dostępny. I tutaj mamy tą informację. Więc w tym przypadku jest to około 63 dolarów. Następnie upewniamy się, jaką mamy dźwignię. W tym wypadku zostawiamy 10x i sprawdzamy, jaki mamy rodzaj margin, cross czy isolated. Jak już wiecie, ja do swojego tradingu używam isolated, więc to zostawiamy i nasza transakcja praktycznie jest gotowa. Możemy jeszcze, co rekomenduję, zawczasu ustawić take profit i stop loss. Będziemy mogli to zrobić później, jednak moim zdaniem warto mieć takie rzeczy z góry zaplanowane. I powiedzmy, ok, jeżeli cena zejdzie do 48 tysięcy dolarów, wtedy moja transakcja się odpali na longa i powiedzmy, jeżeli wróci na poziom 51 tysięcy dolarów, moja transakcja się automatycznie zamknie i wezmę profit. Jednak jeżeli oczywiście rynek pójdzie w inną stronę, w innym kierunku, możemy ustawić tak zwanego stop lossa, czyli moment, kiedy nasza transakcja się zamknie, ograniczając w ten sposób nasze straty. Powiedzmy, że transakcja nam się odpala tutaj przy 48 tysiącach dolarów i jeżeli dojdzie transakcja do 47 800 dolarów, ja chciałbym ze swojej transakcji wyjść. Następnie, jeżeli wszystko mamy tutaj ustawione, klikamy Buy Long. Jak możecie zauważyć, w zakładce Open Orders pojawi nam się tutaj ta transakcja. Jest to oczywiście transakcja oczekująca, więc cena bitcoina musiałaby spaść do 48 tysięcy dolarów, jeżeli miałaby ona nam tutaj zaskoczyć. I oczywiście analogicznie sytuacja wygląda w przypadku shortów. Powiedzmy teraz mamy 51 666 Dolarów. Ja powiedzmy chciałbym shortować bitcoina od 52 tysięcy dolarów, ponieważ mamy tutaj zarówno FIBO, mamy tutaj także poprzednie opory i wsparcia, więc jest spore prawdopodobieństwo, że tutaj cena nam odreaguje. Jako że w tym momencie będziemy shortować rynek, czyli będziemy obstawiać, że cena będzie od tego momentu spadała, nasz take profit będzie niżej od ceny wejścia. Powiedzmy, że zostawiamy 51 tysięcy dolarów. I odwrotnie, jeżeli chodzi o stop loss, w tym wypadku stop loss musi być wyżej. Powiedzmy, jeżeli cena dojdzie do 52 300 dolarów, w tym momencie nasza transakcja się zamknie. Więc ponownie wybieramy, jakim kapitałem zagrywamy, klikamy sell. Jak możecie zauważyć, obie transakcje także nam się tutaj pojawiły i są to transakcje oczekujące, które zrobiliśmy przez zlecenie limit. Oczywiście, jeżeli chciałbyś anulować te transakcje, wystarczy tutaj kliknąć te krzyżyki i transakcje są anulowane. Co jednak, jeżeli chciałbyś wejść w rynek z tak zwanego palca i otworzyć swoją pozycję od razu? Po prostu wybierasz zlecenie market. W tym jednak momencie musisz wiedzieć, że zapłacisz nieco większą fee za to, że jesteś tak zwanym takerem, czyli bierzesz zlecenie z rynku bezpośrednio. Natomiast jeżeli wystawiasz swoją ofertę, wtedy oczywiście fee też jest nieco mniejsze. Więc też myślę kolejny powód, że jednak warto swoje transakcje jednak wystawiać, niż po prostu wchodzić z tak zwanego buta w rynek. Jak otworzyć zlecenie market? Bardzo prosto, tak samo jak widzicie, nie mamy tutaj ustalonej ceny, od razu ustawiamy, jakim kapitałem chcemy zagrać. Powiedzmy, że jest to 20%. W tym wypadku 20% z mojej dostępnej kwoty jest to około 125 dolarów. Następnie możemy ustawić tak samo take profit i stop loss już teraz lub możemy zrobić to później. Dla tego konkretnego przykładu poczekamy chwilę i za chwilę Wam pokażę, w jaki sposób to zrobić w odpalonej już transakcji. Następnie w zależności od tego, jak chcecie tutaj zagrać, czy shorta, czy longa, po prostu wchodzicie w rynek. W tym wypadku powiedzmy, że otwieramy sobie shorta, więc klikam sell short. Jak możecie zauważyć, moja transakcja pojawia się tutaj w odpalonych pozycjach. I teraz co tutaj widzimy? Na początek widzisz swoją pozycję, wielkość swojej pozycji, jaką zagrałeś. Masz także informację na temat dźwigni, jakiej użyłeś. Następnie masz cenę wejścia, następnie masz cenę, jaka jest obecnie i masz tak zwany liquidation price. Jest to bardzo ważne, ponieważ jest to cena, do której jeżeli Bitcoin dojdzie, twoja obecna pozycja po prostu zostanie zlikwidowana i kapitał, jaki poświęciłeś na tą konkretną pozycję, po prostu zniknie. W tym wypadku są to 123 dolary 65 centów. Tutaj mamy PNL, czyli obecny zysk lub stratę. Już tutaj widzisz, jak to mniej więcej wygląda, ponieważ tutaj rynek teraz się ruszył o 0,1% w dół. My mamy dźwignię razy 10, więc mamy 1% zysku. Mamy transakcję odpaloną i w jaki sposób możemy teraz dopiero ustawić take profit lub stop loss. Klikamy tutaj ten ołóweczek po prawej stronie. Następnie, jak widzisz, masz tutaj take profit i jako że zagraliśmy shorta, więc nasz target oczywiście będzie poniżej tej ceny, ponieważ obstawiamy w tym momencie spadki i powiedzmy, że 51 tysięcy dolarów jest to nasz target price. I tutaj fajnie nam kalkulatorek od razu liczy, mamy potencjalnie 13 dolarów 33 centy do zgarnięcia, jeżeli cena faktycznie do tego miejsca wróci. Natomiast jeżeli chodzi o stop lossa, ponownie ustawiamy stop lossa wyżej, ponieważ gramy shorty, powiedzmy 51 670. Jak możesz zauważyć, jeżeli cena dojdzie do tego poziomu, nasza transakcja zostanie zamknięta i zaliczymy stratę na poziomie około 3 USDT.
Jeżeli to Wam pasuje, klikacie sobie Confirm i Wasz take profit i stop loss pojawiały się automatycznie tutaj na wykresie i także możecie je zauważyć tutaj. Załóżmy jednak, że na rynku dzieje się coś niespodziewanego i powiedzmy, że już chociażby jesteś na jakimś proficie lub jesteś też na stracie, jednak widzisz, że na rynku dzieje się coś naprawdę dynamicznego, powiedzmy wychodzą jakieś negatywne informacje na temat bitcoina i cena bitcoina mocno zaczyna lecieć w dół i po prostu chcesz swoją transakcję zamknąć wcześniej lub oczywiście tych powodów może być więcej, wszystko będzie zależało od tego, jaką masz strategię swojego tradingu. W jaki sposób to zrobić? Bardzo prosto, wystarczy kliknąć guzik Market i Twoja pozycja automatycznie się kończy i w zależności od tego, jaki masz zysk lub stratę, taki zysk lub stratę realizujesz. Jednak możesz zamknąć część swojej pozycji i w ten sposób albo zmniejszyć ryzyko, jakie masz na danej transakcji i zmniejszyć potencjalną stratę, lub ewentualnie część po prostu swoich zysków z tego rynku zabrać. W tym celu zamykamy poprzez limit, jednak najpierw musimy ustalić cenę, po jakiej chcemy wyjść z części naszej transakcji. W tym wypadku powiedzmy, że chcielibyśmy, idąc na plus, na poziomie 51 200 dolarów, chciałbym zrealizować powiedzmy 50% swojej transakcji, 50% transakcji swojej wyciągnąć. W tym momencie po prostu klikamy limit i także tutaj na wykresie nasze te zlecenie dodatkowe nam się pojawia. Jeżeli faktycznie cena zejdzie na poziom 51 200, ta część transakcji zostanie zamknięta i weźmiemy część zysku. Mam nadzieję, że to wszystko jest dość jasne. Oczywiście, jeżeli chcecie anulować swoje tutaj zlecenia, możecie w każdej chwili anulować swoje stop lossy, take profity i także możecie w każdej dowolnej chwili z tego rynku po prostu wyjść. Ja swoją transakcję teraz po prostu zamknę dla potrzeb tego wideo. Klikam market, jak możecie zauważyć, klikając w trade history pojawia nam się tutaj po prostu strata na poziomie dolara 44 centów. No dobrze, ale jeżeli coś zarobię, to w jaki sposób wypłacić? I droga tak naprawdę jest taka sama, w jaki sposób wędrują Twoje środki na Twoje konto. Wystarczy ponownie wejść tutaj w transfer i następnie po prostu wybrać zamiast spot wallet, przemieniamy to na USDM Futures i z tego portfela dostępnego na naszym koncie wysyłamy na nasz spot wallet. Mam tutaj dostępne 632 dolary, więc w zależności od tego, jak dużo chcesz przesłać, po prostu wybierasz daną kwotę lub wpisujesz i przesyłasz. Natomiast jeżeli chodzi o giełdę spot i w jaki sposób stamtąd już wypłacić swoje środki, mam nadzieję, że już jesteś z tym zaznajomiony. Jeżeli nie, zachęcam Ciebie, abyś obejrzał resztę materiałów na temat giełdy Binance. Pozostaje nam jeszcze kwestia funding rate. Co to oznacza? Jest to kwota, jaką w tym wypadku płacą osoby, które mają otwarte swoje pozycje na long dla shorterów. Dlaczego? Ponieważ potrzebne jest zbalansowanie order booka. Na ten moment funding rate spadł nieco i mamy 0,01%, jednak te procenty musisz wiedzieć, kiedy na rynku jest naprawdę gorąco, potrafi być to lekko ponad 10 razy większe, więc za każdym razem, kiedy masz swoją pozycję otwartą przez długi czas, po prostu musisz mieć gdzieś z tyłu głowy, że ta opłata po prostu Ciebie dotyczy. I bardzo często, powiedzmy, jeżeli cena nie dochodzi do Twojego targetu i raptem rynek wchodzi w trend boczny, być może wtedy jest sens, żeby swoją transakcję zamknąć wcześniej. Dlaczego? Ponieważ właśnie będziemy tak czy siak musieli płacić tak zwany funding rate za każdym razem, kiedy ten zegar nam się tutaj zresetuje. W tym momencie longerzy, że takich nazwę, płacą shorterom, dlatego że longerów na rynku jest po prostu więcej. Więcej osób obstawia, że jesteśmy oczywiście w hossie i że rynek będzie szedł dalej w górę. Dlatego potrzebny jest oczywiście na rynku balans i dlatego tworzy się tak zwany funding rate. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji na temat giełdy Binance i chciałbyś ją poznać dużo, dużo bardziej od samych podstaw, aż po właśnie trading i zarabianie pasywne, tutaj teraz znajdziesz link do pełnej serii. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki za Twoją uwagę, trzymaj się, samych dobrych decyzji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!